Dlaczego zagłosujecie Państwo na Nową Prawicę?
Oczywiście przekonuje nas do tego jak najbardziej program Kongresu Nowej Prawicy, jest jak najbardziej klarowny i na tle wszystkich programów dotychczasowych partii, wszystkich, które zasiadają dotychczasowo w naszym rządzie, no wyróżnia się i jest przede wszystkim jak najbardziej wolnościowy, yy, broni własności ludzi i broni przede wszystkim, yy, opowiada się za nowym systemem w naszym państwie, który jest zupełnie inny od systemu socjalistycznego propagowanego przez pozostałe partie i przede wszystkim będziemy na pewno głosować na Kongres Nowej Prawicy i na pewno będziemy przekonywać wszystkich pozostałych członków naszej rodziny i znajomych do tego, żeby również zagłosowali na Kongres Nowej Prawicy.
Czy sama postać Janusza Korwina-Mikke panią akurat nie odstrasza?
Nie, ani trochę. W sumie z tego, co teraz jest taka nagonka na Korwina-Mikke za to, że właśnie kobiety, jak się wyraża o kobietach, mnie to w ani w najmniejszym stopniu jakoś nie uraża, bo nie czuję się w jakimkolwiek stopniu urażona. Jest rzeczywiście, są kobiety, które są, mają jakieś tam predyspozycje różne typu bycia w polityce i bycia panią domu, no ale rzeczywiście, no, faceci powinni <laughs> rządzić. Nie, nic mnie nie odstrasza.
Czy oglądała Pani ostatni, czy ostatni występ pana Janusza Korwina u pani Olejnik?
U pani Olejnik pewnie oglądałam.
Tak, ja oglądałem jak raz.
Bo, tak, bo my razem oglądamy.
No niestety ta debata, pani Olejnik tak po, poprowadziła tą debatę, aby jak najmniejsze złapać za, za wszystkie półsłówka. Oczywiście kto dobrze śledzi wszystkie wypowiedzi debata, debaty Korwina-Mikke, to jest świadom, że nie chodziło o to, co pani Olejnik chciała usilnie wszystkim wmówić podczas tej debaty.
To wie.
No, jasne jest, że wcale Korwin-Mikke nie ma takiego stosunku do kobiet, jaki pokazuje to telewizja. Oczywiście telewizja pokazuje to, stara się wyolbrzymić pół słówka, które gdziekolwiek Korwin-Mikke przez te wiele swoich lat wcześniejszych rzucił i nawet nie w tym kontekście, jaki jest przedstawiany przez telewizję.
Tak.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękujemy.
<laughs>